Witam dzisiaj serdecznie wszystkich. Dziś wycieczkę zaczynam z Nosówka. No niedawno fakt faktem, że byłem tutaj również, ale chcę przebyć kolejną część szlaku niebieskiego pałaców w okolicy Koszalina. Dokładnie mówiąc, tak jak nie wiem, czy mówiłem, jesteśmy w Nosówku. No dzisiaj mój plan jest taki delikatny, czyli chcę przebyć około dwudziestu paru kilometrów, trzydziestu maksymalnie. No i mniej więcej będzie to z Nosówka do Białogórzna, później do Bardzina, Golica, Strzekęcino, w którym właśnie jest Biały Pałac i Pałac Bursztynowy. Podobno piękny, więc chcę go zobaczyć. Później Świerszczyno, Jarzyce i Dunowo. Tam też jest pałac. No i w Dunowie tam jest też stacja kolejowa i to byłby koniec. No ale to się zobaczy w trakcie. Tak jak mówiłem, o, tutaj widać, jesteśmy w Nosówku. No to idziemy. A teraz jesteśmy w Białogórznie. Niewielka miejscowość, ale ma ciekawą historię. Nie wiem, czy teraz wam ją opowiadać, czy później. Właściwie może część powiem teraz, co? A więc tak. Ech, już wam mówię. Jak zwykle jestem nieprzygotowany, ale co nieco pamiętam. Przede wszystkim jest ona wzmiankowana w tysiąc dwieście osiemdziesiątym szóstym roku i nazwa pochodzi od osoby imienia, od imienia osoby. Teraz tak, w tysiąc czterysta pięćdziesiątym szóstym roku Białogórzno występuje jako lenno szlachty. Do, tak, dobrze mówię, starej szlachty. Klans, Klankenspar, Kranksparn, tak to się nazywa. Kranksparn. No i dwunastego lutego tysiąc sześćset szóstego roku, po śmierci ostatniego członka rodziny, e, <clears throat> Heringa, Haninga Kansparna. Dobra zostały przekazane przez księcia Bogusława ósmego jako nowe lenno rodzinie Ramel. W tysiąc siedemset czterdziestym szóstym roku po śmierci Ernesta, gdzie to jest Ernesta? Aleksandra Ramela, zgodnie z braterską umową Białogórzno stanowiło po połowie własność braci Henninga Christiana i Kaspara Friedricha von Ramel. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku ten ostatni otrzymał cały majątek, sprzedał go generałowi dywizji, komendantowi z Berlina von Farkade, Forkade. Dnia pierwszego grudnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku dobra we wsi kupił Joachim von Kleist z Niemiec. W tysiąc osiemset jedenastym roku kapitan Otto Georg piąty Kleist sprzedał majątek podporucznikowi Karolowi Wilhelmowi Gergowi Bonin. Rodzina Boninów sprzedała je w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku radcy sądowemu Steagmonowi. Od niego Białogórzno nabył w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym Karl Kruger, właściciel wsi Buczki, a następnie przekazał je w drodze darowizny swojemu synowi Kasparowi Emilowi Eugenowi Kruger, aplikantowi Wyższego Sądu Krajowego. Ten po trzech latach zdobył dobra dwunastego października Ehrenfriedowi Rossow. No, taka ciekawostka. No, no dobra. Namęczyłem was trochę. Jesteśmy w Białogórznie. A to ciekawe, bo to jest gospodarstwo, które jest z, bu- z budynkiem bramnym, czyli wjazd do posesji jest przez stodołę, a tam wewnątrz jest po prostu mieszkanie. A to są zabudowania gospodarskie. Widzicie. Fajne. A tu z drugiej strony płota mamy gospodarstwo, które już się praktycznie rozsypało.
Nadal jesteśmy w Białogórznie. Jest to kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, szachulcowy z tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku. E, no stoi na wcześniejszym, stoi na miejscu wcześniejszej murowanej średniowiecznej świątyni, która spłonęła ósmego października tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku. Odbudowano ją po dwóch latach jako budowę szachulcową ze środków finansowych patrona kościoła wdowy von Bonin, a także z pożyczki królewskiej udzielonej przez Fryderyka Wilhelma trzeciego. Kościół usytuowany w centrum wsi, na obszarze trójkątnego nawsia, otoczonego placem, część dawnego cmentarza przykościelnego. No to to. Mm. Więc tak. Wieża jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. No, w środku jest tryptyk, ale nie mam jak pokazać, bo jest zamknięte. Sprawdziłem. A, już większość budynków jest przebudowana. Idziemy dalej. Patrzcie, a tutaj krowy idą. To się rzadko zdarza. Gospodarstw jest mało. A to tak informacyjnie, tutaj zaczyna się Dolina Radwi. A kończy się, no nie kończy się, tylko tam jest rzeka. No ma z parę kilometrów, no nie, z trzy cztery kilometry. No. Podążamy tą drogą właśnie do mostu na Radwi. Także będzie widać. Zresztą później opowiem co nieco. No teraz jestem we Wronim Gnieździe. To jest taka niewielka wręcz miejscowość, kolonia. A tu po drodze mamy chyba odnowione albo nowy, nie wiem, ale chyba odnowione. Odnowioną kaplicę, ale przepiękna jest. Ekstra. Także tutaj ludność religijna.
No, tak jak wcześniej mówiłem, dalej idziemy w kierunku e, Radwi, rzeki. Więc dochodzimy teraz do mostu nad rzece Radew. Bardzo ciekawa rzeka. Dlaczego? Bo jest dość czysta. Ma pierwszą klasę czystości. Radew, rzeka w północnej Polsce, prawobrzeżny dopływ Parsęty. W górnym biegu Debrzyca płynie przez Pojezierze Pomorskie i Koszalińskie, i Pobrzeże Koszalińskie. Zachodniopomorskim, nie? Teraz tak. <clears throat> Jej źródła znajdują się niedaleko wsi Żydowo na Pojezierzu Bytowskim, osiem kilometrów na wschód od Bobolic. Przepływa przez jezioro Kwiecko. E, początkowo płynie w wąskiej dolinie, wśród lasów, przepływa przez kilka jezior, przez sztuczne jezioro Hajka, jezioro Rosnowskie, dalej kanałem Rosnowskim przez ujście skręca szerokim łukiem na północ. Dolina rzeczna jest tu znacznie szersza, na jej dnie widoczne są stare zakola. Ujście rzeki znajduje się w mieście Karlino. W miejscowości, przez które przepływa Radew, to Żabiniec, Boro, Bobrowo, Mostowo, Rosnowo, Niedalino, Wronie Gniazdo, właśnie tu jesteśmy, Białogórzno, Nosowo, Parsowo i Karlino. Dolina rzeki została objęta obszarem chronionego krajobrazu Dolina Radwi oraz obszarem sieci Natura dwa tysiące Dolina Radwi, Chocieli i Choti. W Rosnowie jest mała elektrownia wodna, w Niedalinie również mała elektrownia, w Karlinie jest kanał energetyczny. Oho. Tak, tu rzucają się ryby i to dość intensywnie, ponieważ woda jest czysta i obfituje ich tu sporo. Jest tu szlak kajakowy również. <clears throat> Ale to ładnie. Nie. Tu w pobliżu widzę jakiś blok. No ale nieważne. Przyznam się, że podoba mi się.
Woda jest czysta. O, zobaczcie tam. Patrzcie, co przypadkowo znalazłem na Radwi. <laughs> Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Państwowy Instytut Badawczy. Stacja pomiarowa. Oczywiście zautomatyzowana. Oj, nie ma tu ładnego widoku. Myślałem, że coś tu fajnego zobaczę, ale nie udało się. No trudno się mówi. Idziemy dalej. Tutaj mamy oznaczenie szlaku niebieskiego, szlaku pałacu. A tutaj w oddali widać Strzekęcino i ten park dworski z, z dwoma pałacami. Bursztynowym i białym. Jeszcze historię opowiem. No, sapie, bo ciężko. <laughs> Teraz tak. <clears throat> Jeszcze chwilę. Więc tak, Strzekęcino dawnej, dawniej się nazywało Streckenthin. No, jest to teraz w gminie, wieś w gminie Świeszyno. Tak, dobra. Co jeszcze? Strzekęcin wzmiankowany był już w tysiąc dwieście siedemdziesiątym ósmym roku jako folwark majątku w Dunowie, przez wieki należący do junkierskiego rodu von Kamake, fundatorzy kolegiaty w Kołobrzegu. W Strzekęcinie znajdują się dwa eklektyczne pałace, które później wam pokażę, będące dawnymi rezydencjami rodu. Pałac Bursztynowy, wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, łączące cechy stylu neorenesansowego i romantycznego, będący stylizowany na zamek obronny. <clears throat> Obecnie hotel oraz Pałac Biały, zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym jako prezent ślubny dla syna ówczesnych właścicieli. Według innych źródeł nastąpiło to w trzydziestym piątym. Pałace są położone na dziesięciohektarowym parku krajobrazowym, który widzimy w tej chwili, centralnie zsytuowanym stawem oraz bogatą kolekcją różneczników.
Znajdują się też przedwojenne kamienice i budynki gospodarcze zespołu folwarcznego z pruskiego muru. Również cmentarz ewangelicki, zabytkowa wieża ciśnień z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego i stupięćdziesięciopięciometrowa aleja wysadzona platanami. W miejscowości działa hodowla ziemniaka, co też widać. <clears throat> No, no i zaraz wam to pokażę. Więc idziemy. Przecież większość trasy nie widziałem żadnych już znaków, tylko tutaj w pobliżu, a tu proszę jaka tabliczka. Lasy państwowe, Nadleśnictwo Manowo, hodowla ziemniaka. Okej. Jesteśmy w Strzekęcinie. Widzimy ten pałac. Co wy na to? <laughs> Myślę, że jest piękny. Wow. Hotel, restauracja, Bursztynowy Pałac. To ma kolor bursztynowy. A to jest historia tego pałacu. Nie będę czytał tego całego. Sobie sami przeczytacie. Widzę, że na środku jest piękne, ale nie wiem, czy wolno tam wejść. To widać, jak remontowana. A to taka sztuczna grota. Ekstra. Ekstra to wygląda. Co to jest? Może jakaś wieża tu była? Trudno powiedzieć. No w każdym razie coś było. Jestem w środku parku. O ja pierdziu. Jak tu pięknie. <laughs> Patrzcie, jakie lampy.
Robi wrażenie. Ładniutko. Faktycznie tam staw. A tu ten piękny pałac bursztynowy. Patrzcie, co my tu mamy. Piękny paw. Ojej, wywróciłbym się. Postaram się podejść po cichu. Piękne. Piękne. Jesteśmy teraz z drugiej strony jeziora. Jak widać, tutaj na pałac jest teraz niezły widok. O. Ekstra. Robi się coraz cieplej. A! Ja żebym powiedział, że gorąco. Tam jest taka mini plaża i piękny park. No dobra. Jeszcze raz pokazuję ten sam widok. Tak jest ładnie, że nie mogę się napatrzeć. A teraz z innej perspektywy. <laughs> Muszę przyznać, że mi się tu bardzo podoba. Pewnie jak wszystkim. Piękne lampy. Czekaj, bo nie wiem, którędy iść. O. Ekstra.
To wygląda jak zamek obronny. O, ale ekstra, rewelacja. A to z drugiej strony pod słońce, ale jest przepiękny. No, już tam widzę, że wieża trzeba byłoby ją trochę podremontować. A i tak wygląda ekstra. Pięknie to. Tak, wiem, powtarzam się, ale co z tego? No jest po prostu ładnie i tyle. Jestem w środku, ale tu jest pięknie. Już nie jesteśmy w pałacu. Wyszliśmy ze Świeszczyna. A tutaj okazuje się, że widzę już e, Koszalin, który jest dziesięć kilometrów stąd i widzę e, wzgórze e, lodowcowe, które jest e, obok Koszalina, tak? Dobra, to jedziemy dalej, do Dunowa. Jak widać, e, to nie mój pociąg. Jestem na stacji kolejowej. Tylko gdzie? A, tu. W Dunowie. Niestety musiałem trochę skrócić się. No właściwie to nie wycieczka, ale nagrywanie. No, przejechałem około dwudziestu, przeszedłem około dwudziestu pięciu kilometrów. No i co? No i sorry, że taka może dzisiaj krótka i mało opowiadałem, ale ogólnie mówiąc to już na dzisiaj koniec. Dziękuję serdecznie Wam i zapraszam na następną. Po prostu dzisiaj mam skrócony dzień.